Chciałem nocleg dostać dzisiaj.
Jeden nocleg?
Tak. Na jedną osobę.
Ciężko jest dzisiaj z miejscami, ale zaraz zobaczymy może coś.
Ciężko.
Proszę pana, będzie miejsce w pokoju 10-osobowym.
10 osobom to.
Tak.
Ile to kosztuje?
Jednonoc, tak?
3 noce może być. Zależy jak się.
22 zł.
Proszę?
22 zł.
Za jedną noc, tak?
Tak.
No.
Plus taksa klimatyczna złotówkę i meldunek złotówkę. To jest 24 zł razem.
Ja mam zniżkę PTK.
Tak, obowiązuje zniżka. Proszę wypełnić.
Wypełnić.
Zmęczony pan jest bardzo?
Proszę?
Zmęczony pan jest bardzo?
Jestem zmęczony.
A którędy pan szedł? Przez Biały Jar?
Wyciągiem przesyłkowym na małą kopę i z małej kopy potem tutaj górą przez strzechę akademicką. Tak, tą drogą właśnie.
To tą drogą pan szedł. No to prawidłowo wystawił.
Prawidłowo, bo
Tak. Pomnika. Tak.
wolę nie ryzykować, wie pan.
To dobrze. Rozważnie pan szedł. Tak jak powinno się iść.
No, tak.
Schronisko Samotnia przycupnęło wśród gór, tak jak kuropatwa w śniegu. Kiedy śnieg duży spadnie, zasypuje je prawie po dach. Okna na pierwszym piętrze są do połowy przysypane i światło z trudem przedziera się do środka. Prawdziwa samotnia. Do najbliższych sadeb ludzkich stąd jest ile?
Z 5 kilometrów do Bierutowic.
No, macie Państwo w sąsiedztwie inne schronisko, strzechę akademicką. Nie jest to tak daleko, ale jak dobry śnieg spadnie, to też pewnie nie najłatwiej tam się przedostać.
Tak, czasami ciężko jest dotrzeć na odległość kilkuset metrów schroniska. Oczywiście to są sporadyczne jakieś lata, wtedy kiedy duże są opady śniegu. Ale to nam w poważnym stopniu utrudnia no nie tylko życie, ale zaopatrzenie przede wszystkim schroniska. Ale to ma też swoje uroki. Wtedy, kiedy dużo śniegu leży, wtedy ta samotnia wygląda ładnie, zdaje mi się.
Ciekaw jestem, czy pani też te uroki dostrzega, czy tylko mąż.
Dostrzegam, inaczej nie siedziałabym tutaj.
Państwo Siemaszkowie są gospodarzami schroniska, pan jest kierownikiem, a rodzinka niewielka. Mama, pani Sylwia, tata, pan Waldemar i panna Magda w wieku lat 6.
Dokładnie 16 czerwca będzie 7 lat, jak tu już jesteśmy.
Panie Waldemarze, ale w ogóle w tych górach to pan jest, zdaje się, dużo dłużej.
No już tłukę tutaj 20 którąś wiosnę, 20 chyba 2 lata. Kontakt z Karkonoszami mam. Przez wiele lat, właściwie od powstania Grupy Sudeckiej pracowałem w tej grupie jako ratownik zawodowy, a później trudno się jakoś było oderwać od Karkonoszy i stopniowo zmieniłem charakter pracy ze względu na założoną rodzinę. Po prostu osiedliśmy w schronisku.
No, panie Waldemarze, co tu dużo mówić. To już tyle lat, jak sam pan powiada, 20 parę. Jak długo można być goprowcem?
No, tym goprowcem jestem nadal, jestem ratownikiem ochotnikiem. No, składałem przyrzeczenie i to przyrzeczenie mnie do końca życia obowiązuje. Na pewno się nie udzielam, tak jak to było przed laty. No ale Ponieważ tu znajduje się punkt GOPR u nas, to ja tą funkcję ratownika tutaj spełniam. Ratownika ochotnika.
Fajnie tutaj się mieszka, kiedy człowiek przyjeżdża na kilka, kilkanaście dni. Bardzo uroczo jest, ale trochę chyba inaczej wygląda sprawa, kiedy tutaj trzeba żyć i to żyć latami. W odcięciu od normalnego środowiska ludzkiego. Jak państwo tutaj żyjecie? No bo jest to naprawdę samotnia.
Nie korzystamy z przywilejów takich, z jakich przeciętny śmiertelnik korzysta w warunkach miejskich czy na dole, ale jest szereg dodatnich stron naszego pobytu tutaj. Tych spraw, którymi musielibyśmy w większym stopniu walczyć na dole. Walczyć między innymi z zgiełkiem miejskim, z ruchem, z wrzaskiem, z krzykiem, z problemami, o których słyszymy, rozmawiając z znajomymi, którzy przyjeżdżają tutaj. Natomiast jeżeli chodzi o uroki pobytu tutaj, z tych uroków korzystać my w pełni nie możemy. Jeżeli chcemy, żeby praca nasza właściwie przebiegała, żeby usługi nasze były dobrze zorganizowane, to wtedy musimy wyrzec się podziwiania widoków, korzystania z sportów zimowych, no powiedzmy sobie jazda na nartach, czy spacerek gdzieś wokół schroniska.
Z tych przyjemności.
To są właściwie rzadkie dla nas przyjemności. A to jak mówię dlatego tylko, że chcemy, żeby tu w schronisku działo się jakoś w miarę dobrze.
Można by przyjąć więcej personelu, ale wtedy pracownicy zajmowaliby połowę schroniska, a tutaj nie ma możliwości dochodzenia. Także my jesteśmy przeciążeni pracą tylko dlatego, że właściwie mamy małe możliwości zatrudnienia tego personelu pozostałego, który mógłby odciążyć nas od pracy i pomóc trochę. Nie żyje się wygodnie, nie gania się na 8 godzin do pracy, nie dochodzi się nigdzie, nie dojeżdża się. Z drugiej strony jesteśmy nie zatrudnieni przez 8 godzin, tylko właściwie przez całą dobę człowiek musi być w pogotowiu i tutaj na każde zawołanie właściwie. Bardzo się cieszę, jak ludzie przyjeżdżają, ale z kolei mam takie chwile, że chciałabym sobie posiedzieć gdzieś tam sama, czy Sylwestra na przykład spędzić w mieszkaniu przed telewizorem.
Panie Waldemarze, tutaj takie trochę męskie pytanie.
To już starość na pewno.
Kiedy pan się żenił, to właściwie pan powinien się rozglądać za jakąś góralką, a pan sobie wybrał...
Kobieta, która mnie uwiodła, nie była ceprem.
Aha.
Z turystyką była za pan brat. Brał udział w wyprawach turystycznych w oddziale PTTK Cegielskiego. No i tą drogą poznaliśmy się.
A nie miała pani jakichś tych wahań, czy się zdecydować uwieść tego Siemaszkę, czy nie uwieść?
Nie, nie, nie. Nie, ugodziłam z premedytacją, licząc się tylko z tym, że będę miała wieczne wczasy i wakacje.
Tak sobie pani myślała.
Tak.
Ale to zdaje się nie są wieczne czasy.
W sumie to wszystko jest trochę męczące. Cały dzień siedzenia i tego kotłowania się tutaj z tymi ludźmi to jest męczące, ale nie jest źle.
Dzień dobry, panie kierowniku. Przywiozłem towar.
Dzień dobry. A jak się jechało?
Oj, panie kierowniku, nie jadę, więc straszna droga.
Dlaczego?
Ja mam, proszę pana, 24 litry benzyny tylko na 100 kilometrów, a to przepały, ja to muszę 2 godziny do góry jechać po tych zaspach. Także no nie wiem, co będzie.
Po piwo, po ludzie.
A ja się z chlebem będę jechał. No tak, a turyści przecież piwa nie mają, tak? A tu z chlebem jeszcze trzeba przyjechać o godzinie 8 wieczór chleb dopiero będzie w Karpaczu.
Właśnie. Może jakąś pomoc zorganizujemy wśród turystów.
No jaką pomoc? No nie wiem, tam trzeba kopać, to 5 kilometrów drogi kopać trzeba.
Ale jak my z tym chlebem zrobimy wobec tego?
No trzeba będzie jechać tym chlebem, jeszcze będę próbował dzisiaj na nim, jak z tym dojadę, będzie daję słowo. Jak nie dojadę, to stanę w drodze i przyjdę, to żeby pan pomoc jakąś dał.
Ale tam linka od szybkości mierza nawala, coś naprawiona, tak?
A już naprawiona jest. Kupiliśmy nową linkę. Nie pasowała do niego, musieliśmy starą przerabiać. Korpus ściągać wszystko, aj.
No nigdzie części nie można dostać.
No nie ma części w ogóle, no.
Ja już dzwoniłem na wszystkie strony.
Jak nam coś wysiądzie, to już bez części stoi, proszę pana. Byle głupstwo wziąć jakaś śruba i stoję bez części. A turystów ma pan komplet już? Dużo towaru trzeba jeszcze.
No zjeżdżają się, panie, to będzie urwanie głowy. Dzisiaj jeszcze zjeżdża się turnus. Jutro jest zebranie klubu wysokogórskiego.
O,
Też pełno ludzi. No i towaru trzeba mnóstwo. A jak rozmawiałem z mięsnym, mówi mi o tych trudnościach tam, no to już w ogóle myślę sobie, co to zrobić.
to nie ma.
A oni mi tu o piwie mówią, no turyści.
Trudności są też.
Co ja teraz zrobię?
No to do widzenia, panie kierowniku, to lecę na dół, polecę.
No do widzenia. Jak będzie potrzebna pomoc, niech pan zadzwoni.
Dobrze, dobrze, to do widzenia.
Pani Sylwio, kobiety bardzo lubią różnego rodzaju rozrywki, począwszy od jakichś rozrywek typu towarzyskiego, a skończywszy na rozrywkach typu artystycznego, imprezy artystyczne, jakieś zespoły artystyczne, teatr, kino. No przecież tego wszystkiego tutaj nie macie. Czy pani nie odczuwa braku?
Z Wrocławia jest niedaleko, bardzo dużo ludzi znajomych przyjeżdża. I są jakoś tak chyba z nami zaprzyjaźnieni, może nie tylko do Samotni przyjeżdżają, ale i do nas.
Ale chce pani pójść do fryzjera. W mieście to nie jest problem. Jeśli nie na tej samej, to na sąsiedniej ulicy ma pani fryzjera.
Wydaje mi się, że nawet w mieście, przy wszystkich udogodnieniach, jakie teraz są, jakieś rurki elektryczne, lokówki, najróżniejsze suszarki, to rzadko która kobieta chyba chodzi do fryzjera, no może z jakiejś tam specjalnej okazji.
Czyli takich braków pani nie odczuwa?
Nie, zupełnie nie.
A tak na przykład do przyjaciółki dwie ulice dalej na plotki wyskoczyć. W mieście znów bez problemu, a tutaj...
To przyjaciółki przyjeżdżają na górę i jest wygodniej też. W lecie samochód dojeżdża codziennie na górę i urządzamy na przykład na jakieś takie ciekawsze filmy zjazdy na dół dla personelu. Wieczorami przyjeżdża samochód na godzinę 8, jak już jest po pracy, to tam jeden dzień wyjeżdża część, a na drugi dzień pozostałe dziewczęta. Także na brak oglądania filmów nikt nie narzeka. Telewizja jest na miejscu oczywiście. Poza tym wieczorki zapoznawcze, wieczorki pożegnalne są tradycyjne i właściwie na każde 2 tygodnie się odbywa i wieczorek zapoznawczy, i pożegnalny, i przeważnie turyści proszą też i personel i zabawa jest wspólna, także tańce też są. Teatr to gdzieś po 3 razy do roku wyjeżdżamy i właściwie wtedy korzystamy z wszystkich jakichś tych dobrodziejstw miejskich. A poza tym to był taki okres, że nawet nie wiem kto z Teatru Jeleniogórskiego na wszystkie premiery nam zaproszenia przysyłali.
To się urwało, nawet nie wiemy, komu to zawdzięczaliśmy. Ja dopiero mając 23 lata przyjechałam tutaj, a przez te 23 lata mieszkałam w Poznaniu. Wydawało mi się właśnie to jeden z większych ośrodków i te wszystkie jakieś dobrodziejstwa kulturalne były na miejscu, ale też ludzie tak bardzo na co dzień nie korzystają z tych wszystkich dobrodziejstw, prawda? Do teatru przecież nie biegają na każdy spektakl, na wszystkie premiery.
Pan tutaj ma trochę więcej tych urozmaiceń, rozrywek, no bo do pana i koledzy z klubu wysokogórskiego zaglądają, i goprowcy zaglądają. No a poza tym organizuje pan przecież Puchar Samotni, imprezę, o której słyszałem od wielu osób, bardzo podobno ciekawą. Co to jest takiego?
Tak, od kilku lat organizujemy taką imprezę. Tego roku to będą już siódme z kolei zawody. Impreza, której zadaniem jest popularyzacja narciarstwa na Dolnym Śląsku. Wtedy, kiedy narodziła się myśl zorganizowania takich zawodów w 1966 roku. Narciarstwo nasze dolnośląskie przeżywało kryzys i między innymi to się przyczyniło do zorganizowania takich zawodów, żeby w klubach w pierwszym rzędzie zdopingować zawodników do częstych startów, bo prowadzimy punktację wieloletnią, to znaczy każdy rok jest punktowany odpowiednio. Po 10 latach w 1977 roku zamykamy punktację i wtedy ogłosimy przodownika tych zawodów. Chodzi o najbardziej wytrwałego narciarza. Organizujemy slalom specjalny w Wielkim Żlebie nad Małym Stawem. Jeżeli warunki nie dopiszą, to wtedy organizuje się slalom gigant. Przy tym ta impreza już właściwie kończy prawie że sezon narciarski, chociaż nie jest ostatnią. Ostatnią jest slalom czekoladowy, impreza o charakterze zabawowym raczej, na już symbolicznym płacie śniegu. I ta impreza odbywa się gdzieś już w ostatnich miesiącach wiosny, właściwie w pierwszych miesiącach lata, w czerwcu, w lipcu nawet. 22 lipca 2 lata temu odbyły się zawody właśnie pod nazwą tak, jeszcze był śnieg, jeszcze był płat śniegu gdzieś około 40 metrów, można było postawić 11 bramek.
Jeszcze śnieg był?
To sensację budziło w schronisku szczególnie, bo tutaj przez długi czas wisiał plakat z dużą wypisaną datą 22 lipiec, zawody narciarskie, więc ludzie nie wierzyli w to, no ale wtedy, kiedy ta konkurencja się odbywała, to mogli naocznie stwierdzić. Halo? Siemaszko mówi. Proszę? Kiedy? No wie pan, no terminów było już chyba z 5 różnych wyznaczanych. Proszę? Natysk, wie pan, że jest spartoczony zupełnie. No i kiedy ja się wreszcie doczekam? Chodzi konkretnie o murarza i o stolarza. No tak to wszystko niepoważnie troszeczkę wygląda, wie pan, naprawdę. Mówicie panowie, że stolarza nie ma. No wiem, że stolarz inne roboty w tym czasie wykonuje. Konkretnie robi dyżurkę, zdaje mi się, że dla GOPR-u na kopie. Doskonale sobie zdaję sprawę z pilności tych robót tam, ale chyba pan sam doskonale sobie również zdaje sprawę z tego, że należałoby wykończyć rozpoczęte od dawna i niezakończone roboty. I to nie od miesięcy, a prawie że od półtora roku. Kiedy?
Nic innego mi nie pozostaje, jak tylko czekać. Ja naprawdę prosiłbym o podjęcie jakiejś ostatecznej decyzji o powiadomienie mnie, jak ta sprawa będzie wreszcie wyglądała. Przecież sprawa jest pilna ze względu na władze sanitarne, które nas tutaj przyciskają i domagają się wykończenia tych robót. No to do widzenia panu, kłaniam się.
Dewi, chodź. Daj łapę. No daj. Dewi, daj łapę.
Dewi to ogromny wilczur alzacki. Piękny pies, ogromny, z takim futrem. Śliczny.
Tata jego był znanym zresztą w Jeleniej Górze psem obronnym, milicyjnym. Absolutnie jest niegroźny w ciągu dnia. Natomiast gdzieś po 10:00, wtedy kiedy w schronisku obowiązuje cisza, pies zaczyna być czujny i wtedy jeżeli ktoś dobija się na przykład do drzwi, czy dzwoni, no to wtedy pies zaczyna warczeć. Także spełnia rolę nie tylko maskotki jakiejś schroniska, ale jednocześnie funkcję jakąś taką opiekuna tego pomieszczenia, gdzie zresztą jest kasa i inne jakieś droższe przedmioty znajdują się. A jest razem z nami tutaj tyle samo lat, ile my tu jesteśmy.
No, ja cały czas rozmawiam z państwem, a wiadomo, że dzisiaj najwięcej do powiedzenia to ma młodzież. Ciekawy jestem, co panna Magda sądzi o tych warunkach życia tutaj. Powiedz no Madzi, jesteś zadowolona z tego, że tutaj w górach mieszkasz? Co? Podobają ci się góry?
Tak.
Ale pewnie wolałabyś mieszkać gdzieś w mieście, co? Tam dużo dzieci. Wolałabyś?
Nie, w mieście nie.
W mieście nie? A dlaczego wolisz tutaj mieszkać?
Bo tu nie ma aut.
Powiedz mi, Madziu, ile ty masz lat?
6.
Czy na nartach umiesz jeździć?
Tak.
A jakie masz narty? Duże czy takie małe dla ciebie?
Smyki.
A powiedz mi, z kim ty jeździsz na nartach albo na sankach?
Sama.
Tylko żeby cię lawina nie porwała gdzieś, uważaj. Co?
A z Dewi pójdę i Dewi zje śnieg.
I ciebie wyciągnie, tak?
Nie, sama.
Sama. Jesteś bardzo duża panna, już niedługo pewnie do szkoły pójdziesz, dziewczynko.
A ja nie chcę chodzić do szkoły.
Bo jak będziesz chodziła do szkoły, to ci się spodoba.
Nie.
Zobaczysz, że ci się będzie podobało.
Nie.
Ale jak ty będziesz chodziła do tej szkoły w zimie, na nartach pewnie będziesz jeździła.
Nie będę chodziła w ogóle.
Wcale nie.
Nie.
A jak będziesz czytać książeczki?
A po co mi czytać?
A bajki?
A po co?
No widzicie państwo, i oto pierwszy bardzo poważny problem, jaki będziecie musieli rozwiązać właśnie w związku z Magdą. Jak sobie państwo wyobrażacie, jak to załatwicie? No przecież do szkoły jest tu kawał. Wozić codziennie dziecko, czy jak?
No, z tych powodów zaczynam się właściwie pomału pakować. To znaczy nosimy się z zamiarem odejścia stąd. Mnie osobiście to z trudem przychodzi, ale pierwszym problemem jest właśnie sprawa dziecka. Musi iść do szkoły. Przy obecnym rozwiązaniu transportu to dostarczanie dziecka na dół będzie do szkoły raczej niemożliwe. To powoduje to, że właściwie zaczynamy już serio myśleć o tym, żeby stąd odejść.
Proszę Państwa, czy nie macie obawy, jak się odnajdziecie w tym nowym środowisku?
Na pewno przez pewien czas trzeba będzie pokonywać różnego rodzaju nieprzewidziane trudności, ale tak jak potrafiliśmy się przyzwyczaić tutaj w Karkonoszach do pobytu w górach, tak mam nadzieję, że jakoś przyzwyczajemy się do pobytu na dole.
Z Magdą będzie najtrudniej po zejściu na dół, dlatego że ona w ogóle nie miała dotąd takich stałych kontaktów z dziećmi, tylko takie dorywcze. Dzikie dziecko, które nie potrafi jednak współżyć z innymi dziećmi.
Jej może w mieście zabraknąć trochę przestrzeni.
Chyba tak.
Te podwórka takie ciasne są.
Chyba tak. Poza tym jest ciągle wśród dorosłych, a ludzie, obcy ludzie traktują cudze dziecko jak zabawkę. Ten dogadza, ten zawsze przytaknie, to jakieś tam upominki dostaje, bo mnóstwo znajomych przyjeżdża i jakoś tak zawsze była oczkiem w głowie wszystkich. I jej się wydaje, że to jest naturalne i tak musi być. I jak się dojdzie do tego, że będzie w większym środowisku dzieci i okaże się, że ona jest jedną z wielu, a nie tą jedną jedyną, to dopiero będzie historia.
Co pan by chciał tam robić na dole?
Trudno w tej chwili jest mówić o planach pobytu na dole. Będę chciał poszukać sobie pracy oczywiście związanej z turystyką, bo w tym kierunku się uczyłem i to mi się po prostu podoba. Tak to będzie, mam wrażenie, wyglądało w przyszłości. Mieszkanie, organizacja pracy, dziecko, to są trzy tematy, jakie nas będą absorbowały właściwie w pierwszych miesiącach pobytu na dole. Będę wracał, to zrozumiałe. Ja nie zamierzam gdzieś daleko uciekać. Będę wracał już właśnie tak, jak wszyscy inni tutaj przychodzą. Wtedy mam nadzieję, skorzystam z uroków tych zakątków w pełni.
Ja podejrzewam, że w ostatniej chwili się wszystko zmieni, mąż zostanie jednak na górze, a ja będę miała w Karpaczu pokój sublokatorski, będę papierki, zdaje się, miała dowożone na dół.
W ten sposób.
Tak zdaje się, zapowiada się. Bo to tak wszystko planuje się, planuje się, a w ostatniej chwili mąż powie, że jednak nie odchodzi.